To teraz gonią już będzie... O cholera, no. Y, my się napiliśmy y, przed jechaniem, tak? Y, to jest w ogóle po co tutaj? O mój Boże. O mój Boże. Y, to niechcący było wcale nie tak, że y, robię wypadki specjalnie i, i że jadę ponad... Wow. Czy zaraz będę poszukiwany na maksa? No cholera, jest! Teraz wszyscy mnie ścigają. Mogę tylko jeździć dookoła miasta i czekać. Jezu Chryste. Przepraszam, przepraszam. To nie moja wina. To państwo we mnie wjechali.
Wypróbuj Bio dwa
Yy, no to po prostu nie ja, tak? Ostry drift. Teraz każdy mnie będzie... Teraz każdy wieśniak, którego spotkam, to najprawdopodobniej będzie jakiś policjant. Oni mnie namierzają? Boże, dobra, jedziemy jak najszybciej. O mój Boże, w tej chwili to już widzieliście ludzie. Dosłownie po ścianie jeździłem tak. O Jezu Chryste, teraz każdy mnie poszukuje. A masz. Nie, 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 moje. Niestety muszę się odrodzić.
Borotalco prezentuje.
Bez, bez gonienia mnie. Bezkresnego, szkoda. Ale teraz pora znowu narozrabiać. O mój Boże.
Jest. Już mnie nie gonią. To jego wina, to nie moja wina.
Borotalco prezentuje.
To on mi wjechał pod koła. Wcale to nie tak, że zwalam na kogoś innego winę, że teraz coraz bardziej psujemy to miasto, bo zero policji mnie goni, bo to jest, widzicie, widzicie, o mój Boże, co on robi w ogóle? Ej, brach, super drift. Gońcie. Lecimy. I ostatni drift na, na ten odcineczek.
Borotalco prezentuje.
No i właśnie tak zakończymy dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia następnym razem, widzowie.